Szczypiorkiem. Smacznego!
Wiggle, wiggle, wiggle.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Patty cake, patty cake with no hands. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo. Go ahead and go ham sandwich. Woo. Whoa, I can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt.
iPhone.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit.
Dobra, wyłączę kamerkę, bo to źle wygląda. Wracamy.
Let's take a shot.
Szczęść Boże! Co pan robi? Co pan robi?
Alguém aqui já viu aquela espécie de animal mala meia?
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of.
Nie.
Dzień dobry wszystkim, witam w Pogodzie ZP. Dziś poniedziałek, 25 sierpnia 2025 roku. Zaczynamy od Polski, a potem zaglądamy do Niemiec, Czech, Słowacji, na Litwę i do Rosji. Polska. W Polsce umiarkowanie ciepło i wilgotno. Temperatury w miastach z mapy IMGW wahają się od 16 stopni, m.in. Zakopane, Suwałki do 20 stopni, Zielona Góra, Wrocław, Opole, Katowice, Toruń, Warszawa. Sporo chmur i przelotnych opadów, z przejaśnieniami głównie na zachodzie. Wiatr słaby i umiarkowany, miejscami w porywach do około 25 km na godzinę, źródło IMGW, serwis Meteo. Wskazówka dla widzów, parasol lub lekka kurtka przeciwdeszczowa bardzo się jutro przyda. Czechy. W Czechach przewaga słońca, małe zachmurzenie, około 19-22 stopnie, lokalnie w Kotlinach i w Polabi do 22 stopni. To wynika z bieżących prognoz regionalnych chmur oraz przeglądu ogólnokrajowego na jutro. Praga. Można przyjąć okolice 20-22 stopnie, bez większych opadów, zgodne z opisem chmur dla regionów. Słowacja. Słonecznie lub małe zachmurzenie. Maksimum 21-23 stopnie, wiatr z NW około 3 metry na sekundę, czyli lekki, w porywach umiarkowany. To oficjalna prognoza SHMU, tekstowa Aladdin i angielski przegląd Forecast for Slovakia. Litwa. Wilno. Chłodno jak na sierpień i w dzień 14-15 stopni, dużo chmur, po południu słabe opady, wieczorem możliwa burza około 19 wskazane Lietus Supercunia. Dane godzinowe LHMT na 25 sierpnia.
Rosja. Moskwa, w dzień 14-16 stopni, zachmurzenie z przejaśnieniami, miejscami słaby deszcz, wiatr SW 7-12 ms. To oficjalna prognoza Hydromet Center na poniedziałek. Petersburg, pochmurno z deszczem wg strony miejskiej Hydromet Centra na 25 sierpnia. Niemcy. Berlin, około 15 24 stopień Celsjusza, w ciągu dnia przelotne opady, przelotne deszcze. To oficjalna tabela w Europa Vorhersagwerte DWD na poniedziałek 25 sierpnia. Południowy zachód, Badenia-Wirtembergia, dużo słońca, 21-25 symbol stopnia C, nad Renem do 27 symbol stopnia C, prognoza regionalna DWD, Vorhersage Morgen. Dla całych Niemiec w poniedziałek bez istotnych zagrożeń pogodowych, tygodniowa prognoza zagrożeń DWD. To tyle w pogodzie ZP i zapraszam jutro o tej samej godzinie.